Bardzo ważna informacja, taki briefing, który trzeba przeprowadzić, kiedy rozpoczynają się pokazy lotnicze. Szanowni Państwo, warto pamiętać o tym, że wszystko, co lata, to tylko i wyłącznie sprzęt organizatorów pokazu, więc wszystkie drony poza dronem organizatorów oczywiście muszą pozostać na ziemi. A w powietrzu wzbił się już Black Hawk z zasobnikiem Bambi Bucket.
Bambi Bucket, który to jest śmigłowiec policyjny, ale czasami policja nasza wykonuje zadania wspierające straż pożarną. Ten Bambi Bucket służy do tego, żeby nabrać wody z zawisu, po czym tę wodę wypuścić, wylać, jak zwał, tak zwał, nad, nad pożarem. Oczywiście będziemy Państwu więcej mówili o tym, kiedy, kiedy będzie trwał pokaz śmigłowca Black Hawk, dlatego że w tej chwili po wylądowaniu i skołowaniu samolotu A N dwa z Fundacji Biało-Czerwone Skrzydła na pas kołują samoloty A T trzy, formacja trzech samolotów A T trzy, które